Trener Krzysio. Dzień dobry, kochani. Ależ ja się cieszę na te spotkania z wami cykliczne, regularne, co tydzień w czwartek trener Krzysio przemawia. Przedłożenie musi być, no zazwyczaj jednak jestem takim typem samotnika, tak? Rzadko tutaj kontaktuję się z ludźmi, rozmawiam. To jest taka cecha już wielkich ludzi, wielkich osobistości, że jednak wolimy w ciszy kontemplować, rozmyślać, tak, nad losami świata. No a tutaj się z wami spotykam, jest jakaś interakcja, co prawda nie słyszę, co mówicie, może i lepiej. Kochani, kontynuuję mój cykl edukacyjny. Będę instruował a propos gadżetów, tak? Gadżety do biegania są różnorakie. Do tej pory robiłem tylko wielki test butów Nike, takie pomarańczowe, pamiętacie pewnie. Teraz idziemy dalej. No, trener Krzysio jest starej daty, oczywiście, tętno mierzy tu, to, kwas per rectum, no to musi być, no starej, ale najlepsze metody, sprawdzane. No ale też, e, prawda, no nie ominął mnie postęp. E, korzystam e, w swojej pracy trenera, selekcjonera z Garmina, tak, e, z zegarka e, sportowego. Już tutaj zaprezentuję ten mój model, e, proszę bardzo, tak, e, takiego Garminka mam, e, jak najbardziej e, działa. No przydaje się. E, nie, nie, nie zawsze dystans można zmierzyć na te tak zwane tip-topy. No nie zawsze tutaj się przydaje zegarek e, sportowy. Jak skutecznie, efektywnie korzystać z takich wynalazków, bo też nie wszyscy wiecie, tak? Czy w ogóle kupować, nie kupować, po co, tak? Po co? Jak wykorzystywać w pełni funkcję, tak? Po co, kiedy używać, jak używać, co się przydaje, co się nie przydaje, tak? Na co zwracać uwagę przy zakupie. No to ja wam to wszystko oczywiście omówię, omówię to rzeczowo. Kochani, ja mam tutaj Garmina, takiego zwykłego, tradycyjnego, czarnego Garmina. To jest model Forerunner dwa trzy pięć. Forerunner dwa trzy pięć, tak. Nie wiem, czy to można jeszcze dostać w sklepach, czy już zeszło. W każdym razie Forerunner, czyli nam tutaj już taki sygnał idzie, że dla biegaczy Forerunner, prawda? A to troszeczkę jest zmyłeczka, bo nie tylko dla biegaczy. My tutaj też możemy ustawić inne szporty. Inne szporty, tutaj jest bieganie, jest rower, tak? No to no, no, no nie za dużo, ale jakieś są, tak? Sprawdzałem, czy można tutaj ustawić, żeby rzut młotem był. No, nie ma. Nie ma rzutu młotem tutaj wśród konkurencji, które można ustawić. Pawełku, no interweniuj, tak? Powinien się tym zainteresować. Duże, srogie niedopatrzenie ze strony Garmina, nie? Bicykle są, kuźwa, bicykle są, a hammer throwa nie ma. No to Paweł powinien się tym zainteresować, myślę, że, że gdzieś tutaj to zgłosić, tak? No bo że, że nie ma rzutu młotem. No, Duże niedopatrzenie, szczególnie, że jest to jedna z najbardziej poważnych dyscyplin na świecie sportowych. To nie ukrywajmy, jeżeli chodzi o, o lekkoatletykę, bieganie i rzut młotem, tak? No to robi wrażenie jednak, to robi wrażenie, bo, bo wchodzisz do tej klatki, jak M M A prawie, że z tym młotem, a to, a to waży cholerstwo, ile to waży? Z siedem kilo waży? Może ważyć. Na tym łańcuchu, nie wiem, czy łańcuch też wliczony, na tej uprzęży i kręcą te piruety i by taki zegarek by się przydał, żeby liczył te piruety. Szybko, żeby liczył, tak, z jaką się kręcą, wiadomo, promień, wszystko by było wymierzone. Nie ma, nie ma. I też jaka precyzja, przy tej sile, przy tej szybkości, a tam lufcik wąziutki, także to by to wycelować i to leci osiemdziesiąt metrów. osiemdziesiąt metrów. To już nie wiadomo, może Paweł nie, niedługo rzuci sto. Jest szansa, że rzuci sto. Ja wierzę, ja wierzę. Ale wracając do zegarka. Zegarku takim sportowym interesuje nas przede wszystkim G P S, tak? Najważniejsza rzecz, ten zegarek musi mieć G P S. O co chodzi? G P S to są satelity, tak to się łączy z kosmosem, sygnał wraca i cię namierzają. Jak masz G P S, to cię namierzają Amerykanie, tak? Bo może być też inny system takiej nawigacji satelitarnej, tak? Tutaj akurat w tym Garminku jeszcze jest GLONASS, tak? GLONASS, no to bardziej tam wschód. To też cię namierzają, tylko troszeczkę inni, tak? Nie wiem, jak tam wolisz być namierzany przez kogo. Z tym G P S-em to jest też tak, prawda, że trochę trzeba postać, trzeba postać, żeby złapać sygnał czasami. Jest tu taka niedogodność, tak? Najgorzej się stoi zimą, kiedy wiatry wieją i wiadomo, brr, brr, zimno, czekasz, czekasz i się nie doczekasz czasami, no bo to wtedy wiadomo, czas zwalnia, wszystko zwalnia, chciałbyś już biec, ale sygnał trzeba złapać, bo inaczej nie będziesz wiedział, ile żeś tych kilometrów natrzaskał. Tak, no to tak. No i też źle się latem, sierpień, wieczór, jak komary atakują, wtedy też takim Garminem se troszeczkę można postać, no i bąble, i wiadomo, i potem to trzeba fastum gel, prawda, grubo szmarować, żeby to zeszło, także tu jest taka niedogodność, że trzeba też cierpliwym być nieraz, tak? No bo to ten G P S trochę łapie, bo to te satelity, to jest wszystko daleko, to jest w kosmosie, tak? To jest w kosmosie, no i to liczy po prostu dystans, tak? Czyli to jest podstawa, bo my po prostu wiemy, ile żeśmy naczaskali tego kilometrażu. I potem jest się czym pochwalić, prawda? Wśród znajomych, wśród dalszej rodziny, bliższej rodziny, tak? Ile tych kilometrów w miesiącu, w tygodniu. No to wszystko liczy, liczy, to potem sumuje. I to wszystko możemy sobie zrzucić też do takiej aplikacji, tak? Tu jest Garmin, czyli Garmin Connect. Garmin Connect. Garmin. I to wszystko tam masz zestawienia, całe lata twojego udanego wypłukiwania tam jest zapisane, tak? Twoja teczuszka biegowa tam jest. A, a, a potem trener Krzysio tam ci lustruje.
A, lustruję, co żeś tam nadziałał. No coś mam głos dzisiaj nietęgie, bo żem loda zjadł akurat. Mm, chyba nie potrzebniam tego loda. Lód dla gwoli ścisłości twarożkowy był, no bo jaki inny, prawda, jaki inny. Ale wracając do zegarka, czyli G P S, tak bardzo ważna rzecz, to łapiemy, to ko-, kosmos, to czekamy i potem nam mierzy. Kochani, i tu też jest taka funkcja bardzo też pomocna, lapy, lapy, czyli międzyczas. No zazwyczaj jest ustawione już automatycznie, że te międzyczasy liczy. E, tam trzeba ustawić, no bo to może co mile zatrzymywać. A w Polsce jesteśmy, więc żadne mile. Nie, zo te farmazoniarze robią meetingi na mile w Polsce, gdzie nikt nie wie, ile to jest mila w ogóle. <laughs> Ale już naprawdę nie o tym. Tysiącka, tak, co tysiąc metrów, e, prawda, autolap ci odmierza i już wiesz, kilometr przebiegłeś, tyle, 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 tak. E, kochani, e, zastrzeżenie, jeżeli robimy trening na stadionie, to tutaj musimy w ustawienia wejść sobie do tego naszego Garminka i te autolapy wyłączyć. Bo na stadionie już nas G P S nie interesują, nic nas nie interesuje, autolapy też nie, bo ci co kilometr będzie się zatrzymywał, a kilometr kilometrowi nierówny, tak? Bo ci może pokazać, że na bieżni, że zrobisz na bieżni kilometr, a ci do, pokaże dopiero osiemset metrów. I nie, to autolapy G P S-a wypierniczamy, tak? Jak jesteśmy na bieżni, wypierniczamy, wtedy polegamy tylko na, na, na czystej matematyce, tak? Jedno okrążenie czterysta metrów, tysiąc metrów, dwa i pół okrążenia, tak? trzy tysiące metrów, siedem i pół okrążenia, tak? Wiemy, tak? Wiemy, wiemy. No, no także tak to. Także tutaj to, to, wtedy się pozbywamy, ale, ale na co dzień jak najbardziej autolapy, G P S, to wszystko nam tutaj hula i nam ładnie odmierza. Kochani, bateria. Też wiele osób interesuje ten aspekt. No tu bateria trzyma, nie wiem ile trzyma, nie wiem ile trzyma, ale trochę trzyma, tak? No, zasada jest taka, że im częściej korzystasz, tym krócej trzyma, tak? I też jeżeli działa G P S, krócej trzyma. Jak tylko używasz, żeby po prostu sobie sprawdzać time, tak? Sprawdzać time, no to wtedy dłużej trzyma bateria. No to takie też ważne rozróżnienie, żeby też na to mieć to na względzie, tak? Przy użytkowaniu. Można się zdziwić, nie wyłączysz G P S-a i nagle patrzysz, połowa baterii już się, prawda, umknęła. No także tutaj trzeba też zwracać uwagę, że po każdym treningu tam wszystko powyłączać, powyłączać, żeby ci nie chodziło, nie bzykało, nie pipcało, prawda, i bateria, żeby ci y, długo pracowała. Idziemy dalej. Ten Garmin y, Forerunner dwa trzy pięć. Y, y, pomiar, te, pomiar tętna. Jest tutaj taka funkcja pomiar tętna. Tutaj mamy takie różne świecidełka, tak, y, to na nadgarstku, prawda, że niby mierzy, niby mierzy. Guzik, jak ja to mówię, prawda. <laughs> Tam gówno, no, no, nie, nie, kija mierzy, kija mierzy, jakieś szczapy wyniki podaje, kurna, trzydzieści osiem, prawda, puls, jak biegnę, kurna, jak stoję sto osiemdziesiąt, no nie, farmazoniarstwo, nie, to w ogóle nie hula, nie działa, pasek. Tak, pasek na, na, na te nasze przysłowiowe, prawda, wiemy o co chodzi, tak, wiemy o co chodzi, znamy to, znamy to, tak. Tutaj taki paseczek zakładamy, to się komunikuje i wtedy już to jest takiego paseczka, no to jest oczywiście dodatkowy koszt, też to jest wydatek, tak, No sto, sto pięćdziesiąt, no w zależności jaki pasek, czy oryginalny, czy nie, to musi hulać, tak. I wtedy z tego paseczka ładnie tutaj łapie i wtedy już jest tętno jak trzeba, tak, jak trzeba. Oczywiście tutaj też nie wszystkim taki pasek odpowiada, tak. Wiadomo, że no jeszcze, jeszcze, jeszcze u, jeszcze u chłopaków, prawda, no to tutaj nie ma problemu, prawda, nie ma problemu, ale u dziewczyny, ale dziewczyny wiadomo, czasami wiadomo narzekają, potrafią wiadomo, wiadomo, wiadomo potrafią narzekać, także no ten pasek, nadgarstek byłby lepszy, gdyby działał, kuźwa, ale no, no nie, to wiele osób to mówi, na nadgarstku to se można, no to nie. Także tutaj jest funkcja, ale nie działa, trzeba mieć pasek, z paskiem powinno być już oki. Oki. Kochani, teraz tak, bo niektórzy będą się was szczepiać, tak? Jeżeli będziecie na takie zegarki mówić, że to jest smartwatch, tak? Bo niektórzy, prawda, się nie mają co w domu robić i się przypindalają, prawda, o każdą pierdołę, nie? Że jak smartwatch, nie, bo to zegarek sportowy, nie smartwatch, nie smartwatch. Rzeczywiście sprawdziłem, to też nie jest taki do końca smartwatch, bo na przykład nie można nim zapłacić, tak? Byłem ostatnio, nakupowałem, prawda, twarogu normalnie, prawda, w Lidlu, no w Lidlu najlepszy twaróg. To wszyscy powiedzą, to wszyscy powiedzą i normalnie podchodzę, pip, chciałem normalnie zapłacić zegarkiem. Nastawiłem nawet odpowiednią kwotę dwadzieścia zero zero, dwadzieścia zero zero, myślałem, że jeszcze resztę mi wyda, a nie chciało, nie chciało, a tu no, za dwadzieścia złotych, tak, bo to niecałe serek, taki niecałe kosztował, myślałem, że normalnie nie chciało mi przyjąć, także no niestety odeszłem z kwitkiem. No jakże nie, nie działa, nie działa. Niestety do płatności to nie jest taki szmart, nie jest taki szmart, ale trochę bystry jest. No też mu nie odmawiałem. Kochani, <laughs> no nie, nie możemy o tym nie powiedzieć, tak? Jeżeli już rozmawiamy o zegarkach sportowych, o smartwatchach, czy G P S jest dokładny? No, no tu są zdania podzielone, prawda? No niektórzy potrafią się zatrzymać, e, prawda, dwadzieścia metrów przed metą, bo mu G P S pokazał, że już dycha i on więcej nie biegnie, nie? Chociaż trasa z atestem, no są takie ancymony, prawda, są takie e, ancymony. Oczywiście nie. E, G P S to jest kosmos, tak? To jest daleko. To ma, ma prawo się pomylić. Oczywiście może być błąd. Może być błąd i zazwyczaj jest błąd, no bo jak ci z kosmosu zmierzy, gdzie ty jesteś, ile metrów żeś przebiegł. Jakoś tam orientacyjnie oczywiście, ale nie, nie, jeżeli trasa jest zmierzona tak zwanym kółkiem albo czym innym, nie musi być to kółkiem, może być nie być kółkiem, może być po prostu zwykłą taśmą. No to trzeba wierzyć, że mierniczy, no zazwyczaj to, zazwyczaj to w Polsce to jest pan Tadzio. Pan Tadzio zazwyczaj dokonuje, on już doświadczenie ma, wszystko wie, jak to pomierzyć, żeby było dobrze. Także kochani, nie no, G P S to nie może być wyrocznią żadną dla nas, nie może być wyrocznią. Także nie, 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 nie chcę dostawać takich wiadomości w ogóle, że mi G P S pokazał, także mi G P S na treningu, na, na zawodach naprawdę, bez takich historii. Nie, na zawodach się zdajemy już po prostu. Najlepiej na stadionie też dlatego startować. Tam masz wszystko wymierzone, nie? Bo na ulicy też się potrafią rypnąć, tak? Nawet z atestem, a brakuje trzysta metrów. No znamy takie historie, prawda? I to nie jest jakiś tam, prawda, <laughs> serowych biegów. No oczywiście, no tak gdzieś tam się rypnęli przecież. W pile na przykład, nie w pile. Takie kartofelki potrafiły wyskakiwać z gara, no. No, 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 już znamy tę historię, znamy tę historię, także G P S oczywiście orientacyjnie to nie jest wyrocznia. Zegarek oczywiście zakładamy najlepiej na nadgarstek założysz, tak? Normalnie jest tu pasek, jest tu tak zwany, e, tak zwane dziurki są, są, jest dużo dziurek do wyboru, która nam dziurka najbardziej przypasuje. Tam sobie wkładamy tego małego, no jakby go nazwać, tego małego, no takiego peniska chyba, no nie wiem jak to inaczej tak elegancko ująć. No po prostu wkładamy tego peniska w dziurkę, która nam przypasuje. O, i pięknie. No i tutaj jeszcze dla bezpieczeństwa, prawda, taka mała opaseczka. To się trzyma i to można biegać latami. Oczywiście. Jest to inwestycja na lata, też nie tania, też nie tania. No gdzieś koło tego tauzena trzeba wydać. No tauzena trzeba wydać, a jeszcze ceny poszły do góry, to już teraz to nie wiem. To już teraz to nie wiem, po ile to w ogóle chodzi. Dobrze, kochani, no mój Garmin wysłużony, ale jeszcze jako tako hula. Myślę, że posłużył nam tutaj jako taka pomoc naukowa. Nie było slajdów, ale był Garmin. No i było miło. Miło się było z wami spotkać. Zawsze to jakieś towarzystwo, tak? No bo mówię, no zazwyczaj to samotność to taka straszna trwoga, prawda? Jak to śpiewał Lionel, prawda, Richie? Albo ktoś taki. Ktoś taki. Także no, bardzo dziękuję. Dziękuję za ten poświęcony czas, za uwagę, za to, że robiliście notatki, bo robicie notatki, mam nadzieję, no bo to jednak się utrwala, tak? Coś zapiszesz, to inaczej troszeczkę, tak? Także no, no cieszę się, że mogłem znowu pomóc, znowu, no bo to jednak to jest program misyjny, tak? Kiedy jest pora żartowania, to jest pora żartowania, ale kiedy naprawdę zasiadam do tej soczystej edukacji, no bo tak to trzeba nazwać, soczyste wykłady, webinary, webinary, też to tak nazywają ludzie, tak? Przedłożenia, różnie, różnie. Chodzi przede wszystkim o to, żeby przelewać tę wiedzę, żeby dostarczać sprawdzonych informacji, a nie jakichś tam, prawda, farmazonów. Trener Krzysio.